Człowiek od niepamiętnych czasów pasjonował się przemierzającymi niebo obłokami. Wobec tego nie trudno odnieść wrażenie, że już wszystko w tej kwestii zostało powiedziane. Pomimo to, od kilku lat coraz częściej na niebie pojawiają się tajemnicze obłoki niepasujące do żadnego sklasyfikowanego gatunku. Unndulatus asperatus, czyli potoczne asperitas, są to chmury, które pojawiają się rzadko i stosunkowo od niedawna. Wyglądem przypominają pofalowane wody morskie, a pojawiają się najczęściej w następstwie silnych burz. To tyle, jeśli chodzi o teorię, bo przecież od początku nasuwającym się pytaniem jest to, jak można odkryć nowy rodzaj chmur i dlaczego nie widywano ich nigdy wcześniej, a przynajmniej nikt takich obserwacji nigdy nie opisał. W końcu chmury o tak wyjątkowym wyglądzie raczej rzucają się w oczy. W powszechnej opinii meteorologów chmury Asperitas pojawiają się najczęściej w rejonie Wielkich Nizin Amerykańskich, ale doniesienia i dokumentujące je zdjęcia pochodzą również z takich krajów jak Nowa Zelandia, Estonia, Wielka Brytania czy Hiszpania. Asperitas pojawił się również nad Polską. W dwa tysiące jedenastym roku przecięły niebo pomiędzy Warszawą i Mińskiem Mazowieckim, a w dwa tysiące dwunastym mogli je podziwiać mieszkańcy Poznania i Rybnika. W związku z tym kilka lat temu Światowa Organizacja Meteorologiczna podjęła decyzję o wpisaniu nowego rodzaju chmur do Międzynarodowego Atlasu, którego odświeżona edycja ma się ukazać już w tym roku. Będzie to pierwsza taka zmiana od sześćdziesięciu lat. No dobrze, ale nadal nie uzyskaliśmy odpowiedzi na pytanie, dlaczego nagle asperatusy pojawiły się na naszym niebie i czemu nikt nigdy wcześniej ich nie widział? I tu nauka niestety nie może podać odpowiedzi, dlatego też mnożą się teorie, jakoby to chmury powstały w efekcie skrajnego zanieczyszczenia atmosfery, między innymi nadcząsteczkowym aluminium, barem i srontem. Druga poczytna teoria łączy powstawanie nowych chmur z tak dokładnie z globalnym działaniem amerykańskiego systemu HAARP emitującego fale o wysokiej częstotliwości. A więc podsumowując temat, czy zjawisko zostało wyjaśnione? Niestety poza znajomością samego procesu przyrodniczego kształtującego owe chmury nie znamy genezy ich pojawienia się. Co mówią zwolennicy nadnaturalnego pochodzenia zjawiska? Chmury powstały w efekcie szkodliwej działalności człowieka. Co mówią sceptycy? Asperatus to rzadkie i piękne zjawisko powodowane wyłącznie naturalnymi procesami. Jaka jest jakość przedstawionych dowodów? Bardzo dobra. Natomiast szanse na paranormalność zjawiska są mimo wszystko znikome. To już niestety wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Zapraszamy Was do dzielenia się własnymi opiniami oraz do pomocy przy tworzeniu kanału, przysyłając własne tematy i klipy, które postaramy się wykorzystać w kolejnym z naszych materiałów. Dzięki i do usłyszenia.